Czym się różnią męki piekielne od czyśćcowych? Dusze czyśćcowe wolne są od winy grzechu, jedyną zatem przegrodę między nimi a Bogiem stanowi kara, która opóźnia ich połączenie ze Stwórcą, tak, że ich pożądanie nie może być zaspokojone. Gdy więc dusza poznaje niezbicie, jakiej wagi jest wszelka choćby najmniejsza przeszkoda, która zmusza sprawiedliwość Bożą do trzymania jej w oddaleniu od siebie, wówczas zapala się w niej ogień tak silny, że przypomina ogień piekielny. Różnicę stanowi brak winy, którą jest właśnie przewrotna wola potępieńców, ku którym Bóg nie zwraca się ze swą dobrocią. Przeto utwierdzeni są na zawsze w rozpaczy i złej woli zbuntowanej przeciw woli Bożej. Stąd jasne się staje, że owa wola zbuntowana przeciwko Bogu stanowi istotę winy, a ponieważ bunt ów trwa wiecznie, przeto wiecznie trwa wina. Ponieważ potępieńcy opuścili to życie w akcie złej woli, grzech ich nie został im odpuszczony i odpuszczony być nie może. Po przejściu bowiem z życia doczesnego do wiecznego, wola ich nie ulega zmianie. Po śmierci dusza jest utwierdzona w złym albo dobrym, które obrała świadomie i dobrowolnie, wedle tego, co jest napisane. Gdzie cię znajdę? To znaczy, czy w godzinę śmierci wola będzie zwrócona do grzechu, czy też przejęta żalem za winy. Tam cię osądzę. A od tego sądu nie może być odwołania, po śmierci bowiem nie ma już wolności wyboru i wola ustalona jest w tym punkcie, w jakim śmierć ją zastała. Śmierć zastała wolę potępieńców zwróconą ku grzechowi, winę więc noszą w sobie, a co za tym idzie, i karę. Co prawda nie tak wielką, na jaką zasłużyli, wszakże trwającą bez końca. W duszach zaś czyśćcowych pozostała jedynie kara, gdyż wina ich została zmazana w chwili śmierci, która je zastała pogrążone w skrusze i żalu z powodu obrazy Bożej. Ich kara jest więc określona co do czasu i zmniejsza się stopniowo w miarę zbliżania się do swego kresu, jak to było wyżej powiedziane. O nędzo przewyższająca wszystkie nędze, tym większa, że jej nie dostrzega ludzka ślepota. Bóg okazuje dobroć nawet względem potępionych. Wielkość kary potępieńców nie jest wszakże nieskończona, albowiem dobroć Boża w swej łaskawości spuszcza promień swego miłosierdzia nawet i do piekła. Bo człowiek, który umarł w grzechu śmiertelnym, zasłużył na karę niezmierzoną i nieograniczoną co do trwania.
Wszakże miłosierdzie Boże nie położyło kresu jedynie czasowi, ograniczyło natomiast siłę kary. Zaprawdę, wedle sprawiedliwości owa kara mogłaby być o wiele większa niż jest w istocie. O, jakże niebezpieczny jest grzech popełniony ze złością! Trudno bowiem człowiekowi zdobyć się po nim na skruchę, a gdy grzech jest nieobżałowany, wina trwa i pozostaje w duszy grzesznika, dopóki wola jego nie przemieni się, nie odwróci się od jego grzechu i nie postanowi mocno nie popełniać go więcej. Dusze czyśćcowe z radością spłacają należną sobie karę. Wszakże wola dusz czyśćcowych jest doskonale zgodna z wolą Bożą. Dobroć Boża im się udziela, a one są w pełni zadowolone z zarządzeń Bożych i oczyszczone co do winy z grzechu pierworodnego i uczynkowego. Czystość ich równa się tej pierwotnej niewinności, jaką Bóg je obdarował w chwili stworzenia, a ponieważ zeszły z tego świata w nienawiści do swoich grzechów i wyznały je ze skruchą, z postanowieniem nie popełniania ich więcej, Bóg natychmiast darował im winę, pozostała jedynie rdza grzechu, z której się oczyszczają w męce ognia. W ten sposób uwolnione od wszelkiej winy i złączone z wolą Najwyższego, widzą one jasno Boga w takim stopniu, w jakim On dozwala im siebie ujrzeć. Ponadto pojmują, czym jest szczęście posiadania Boga i widzą, że to jest cel, dla którego wszystkie dusze zostały stworzone. O żarliwym pożądaniu, którym goreją dusze w czyśćcu. Przykład o zgłodniałym i o chlebie. Między owymi duszami a Bogiem istnieje tak ścisły węzeł jednoczący, który wypływa z naturalnego związku między Bogiem a duszą w ogóle, że trudno znaleźć odpowiednie dowody, przenośnie i przykłady dla wyjaśnienia tego tak, jak umysł mój wewnętrznym uczyń, uczuciem to pojmuje. Niemniej użyję przykładu, który mi się nasuwa. Wyobraźmy sobie, że na świecie jest tylko jeden kawałek chleba, który ma uśmierzyć głód wszystkich stworzeń i że sam jego widok może zaspokoić ich pożądanie. Zdrowy człowiek z natury doznaje łaknienia. Gdyby mógł się obejść bez pożywienia, a mimo to nie osłabłby ani nie umarł, głód jego wciąż by wzrastał. Wrodzony bowiem instynkt nakłaniający do jedzenia nie traci na swej sile. Wiedząc zaś, że jedynie ów chleb zdolny jest go nasycić i nie mogąc go otrzymać, by zaspokoić głód, cierpiałby okrutnie. Im zaś bardziej zbliżałby się do niego, a nie mógł go nawet dojrzeć, tym więcej wzmagałby się w nim naturalny pociąg, który całą przyrodzoną siłą zwraca się do pokarmu i w nim znajduje zaspokojenie.
Gdyby ów człowiek miał pewność, że nigdy tego chleba nie zobaczy, przeżywałby istne piekło, jak potępieńcy, którzy są pozbawieni wszelkiej nadziei ujrzenia kiedykolwiek boskiego chleba żywota. Dusze czyśćcowe mają natomiast nadzieję ujrzenia kiedyś tego chleba i nasycenia się nim. Dlatego znoszą ów srogi głód i wszelkie cierpienia aż do chwili, w której będą mogły posiąść ten chleb żywy, którym jest Chrystus, prawdziwy Bóg i Zbawca, miłość nasza jedyna. W jaki sposób piekło i czyściec ujawniają cudowną mądrość Bożą? Jak dla duszy oczyszczonej nie ma innego miejsca spoczynku jak tylko w Bogu, dla którego została stworzona, tak dla duszy grzesznej nie ma innego pomieszczenia jak tylko piekło przeznaczone jej przez Stwórcę. Skoro więc tylko dusza rozłączyła się z ciałem, idzie na miejsce swego przeznaczenia, do którego ją prowadzi sama natura winy, o ile opuściła to życie w stanie grzechu śmiertelnego. Gdyby dusza w chwili śmierci znalazła się na miejscu zarządzenia Bożego wypływającego z Bożej sprawiedliwości, zostałaby pogrążona w piekle jeszcze straszniejszym od tego, które istnieje. Znalazłaby się bowiem poza zarządzeniem, które ma źródło w Bożym miłosierdziu i nie stosuje kary tak srogiej, na jaką ta dusza zasługuje. Nie znając więc miejsca stosowniejszego dla siebie, gdzie by mogła znaleźć mniejszą karę, sama rzuca się w piekło, które dla niej jest przeznaczone. To samo można też powiedzieć o czyśćcu. Dusza uwolniona z więzów ciała, nie znajdując w sobie owej czystości, w której została stworzona, widzi, że przeszkody, które nie dopuszczają do połączenia się jej z Bogiem, nie mogą być usunięte w inny sposób, jak tylko przez czyściec. Natychmiast rzuca się weń dobrowolnie. Gdyby zaś nie znalazła w nim środków niezbędnych do oczyszczenia, zrodziłoby się w niej natychmiast piekło gorsze od czyśćca na samą myśl, że przeszkoda, która w niej tkwi, nie pozwala jej zbliżyć się do Boga, jej najwyższego celu. Ten cel zaś tak jest ważny w jej oczach, że niczym są w porównaniu z nim męki czyśćcowe, mimo że są podobne do piekielnych, jak powiedziano poprzednio. Ze względu jednak na ten cel ostateczny stają się one jakby niczym. O konieczności czyśćca. Więcej jeszcze powiem. Widzę, że Bóg nie otoczył raju bramami zamkniętymi. Każdy, kto chce, może wejść do niego. Bóg jest bowiem cały miłosierdziem i ramiona Jego są zawsze ku nam otwarte, aby nas przyjąć do Jego chwały. Lecz zarazem widzę jasno, że istota Boża jest samą czystością i nieskazitelnością, a to w takim stopniu, o którym my nie możemy nawet mieć wyobrażenia i że dusza, która by miała w sobie jakąś niedoskonałość, a nawet jej najmniejszy cień, wolałaby raczej rzucić się w tysiąc piekieł, niż stanąć przed boskim majestatem z jakąś zmazą na sobie. Widząc zatem, że czyściec jest na to przeznaczony, żeby ją oczyścić z tych plam, sama się w niego rzuca, upatrując w tym wielkie miłosierdzie Boże, które zdolne jest uwolnić ją od owej przeszkody.